Ptak był już martwy, kiedy policja ustaliła jego położenie na jednym z mazowieckich pól. Polak nie miał litości dla niezwykle rzadkiego zwierzęcia i zrobił mu niewyobrażalne rzeczy. Żuraw jest w Polsce chroniony prawem i zatrzymanemu mężczyźnie grożą poważne zarzuty, na razie brane pod uwagę są dwa artykuły, pod które podciągnąć można działania mężczyzny. Wszystko okaże się po sekcji zwłok ptaka. Ptak tego gatunku chroniony jest w Polsce prawem, ale niestety nie wszyscy stosują się do przepisów dotyczących zwierząt. Często słyszy się o wielkich o ta historia wydaje się jednak wyjątkowo bulwersująca. Martwy ptak został znaleziony na polu. Ptak widoczny na zdjęciach zamieszczonych na profilu Komitetu Ochrony Orłów wygląda, jakby przed śmiercią zaznał niezwykłego okrucieństwa ze strony oprawcy. Śledczy zajęli się zgłoszoną sprawą ze Stanisławowa w województwie mazowieckim. Żuraw został ukrzyżowany, a według prawa podlega on ścisłej ochronie, interwencja służb była zatem konieczna. Policjanci mińskiej komendy otrzymali zgłoszenie od osoby prywatnej, że na terenie jednego z pól w miejscowości Stanisławów ujawniono martwego żurawia. Policjanci odnaleźli to miejsce i potwierdzili, że faktycznie jest tam martwy żuraw, przytwierdzony drewnianymi palikami do ziemi, powiedział dla Polsat News rzecznik KPP w Mińsku Mazowieckim, St. ASP. Marcin Zagórski. Sprawca został szybko znaleziony, jego tłumaczenie nie mieści się w głowie. Policja zatrzymała w związku ze sprawą martwego ptaka 60-latka, właściciela pola, gdzie znajdowały się zwłoki ptaka przytwierdzone do ziemi kijkami. Mężczyzna próbował się tłumaczyć śledczym. Z jego wersji wynika, że znalazł martwego ptaka i wykorzystał go do wypłoszenia innego ptactwa przed niszczeniem jego pola. Martwy żuraw został przez nas zabezpieczony i trafi na sekcję zwłok, kontynuował rzecznik miejskiej policji.
To właśnie po uzyskaniu wyników sekcji śledczy zdecydują, jakie zarzuty postawić rolnikowi. Może on odpowiadać za przestępstwo znęcania się nad zwierzętami lub w związku z ustawą o ochronie przyrody, gdyż ptak jest gatunkiem chronionym. 2. Straciła pracę w TVP, dziś komentuje bez litości. Będziecie pląsać za pieniądze, które powinna dostać polska onkologia? Podobne praktyki ponoć nie są rzadkością. Dziennikarze Polsat News cytują fragment rozmowy z Łukaszem Wardeckim z Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków, który zauważa, że choć sprawa ptaka jest bulwersująca, to generalnie nieważne, jak rzadki jest gatunek. Jeżeli zalicza się do grupy tych szkodników, czyli wyrządza szkody w rolnictwie czy leśnictwie, te gatunki są po prostu tępione, smutno zauważa Wardecki. Źródło: Facebook/Komitet Ochrony Orłów. Źródło: Facebook/Komitet Ochrony Orłów. Źródło: Polsat News.